Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części z Warface'a. Dzisiaj gramy meczyk deathmatch drużynowy, znaczy się. Ej, ale się laguje. Yy, I, I co ja wam chciałem właściwie powiedzieć? Nic wam chciałem. Chciałem wam powiedzieć, żebyście się całowali w dupę. Bo ja gram. Jebaj się, leszczu! Tak się gra. Yy, Słuchajcie, dzisiaj mam zarąbisty dzień, jeśli chodzi o Warface'a. I w ogóle masakra. I pozdrawiam serdecznie Sixayera, czy jak się, <laughs> czy jak się go nazywa? Ty wiesz, ziomek, co graliśmy rankingówkę. E, patrząc na filmik, kiedy go dodałem, to wczoraj graliśmy. Co żem odwalił. <laughs> Co żem nikogo nie zabił i nagle zostałem sam na mapie chyba na pięciu i wyeliminowałem wszystkich. Wyeliminowałem. Także fajny meczyk był. A co to się tutaj dzieje? Ty leżysz tu? Ty coś śpisz? No i ogólnie pozdro. Jezus, co tu się dzieje? Ej, ludzie. Człowiek po pijaku to w ogóle nie powinien grać. Ktoś do mnie strzela. Przecież ja mu nawet głowy nie widziałem. Oni oszukują. Oni oszukują. Yy, respi się, yy, czy jak to się tam nazywa? Uwaga, pizda nad głową. Ha! Masz! Kufo. Dostał w kufę. Przeładujmy się. Ile zabiłem? Aż dwóch. Ty bucu zbolały. I tak ci oddam. Idę tędy. Jezu, zginą jak śmiecie. Granat leci. Gówno zrobiłem. Ja pierdolę. Ja... O. Ile śmieci, a ja kurde oglądam arbuzy, no. Chciałem se kupić. Chciałem se kupić arbuza, nie? Ale taka sytuacja, że dżihadyści mnie zabili. Jebać leszczy. Czemu nikogo nie zabiłem, jak tam rzuciłem takiego mocnego granata? Ktoś się spierdział, <laughs> słyszałem. <laughs> To ty na pewno.
Masz granata. Haha, dwóch zabitych, śmiecie. Chodźcie, gnojki. Czemu to coś nie strzeliło? Tylko dopiero teraz. Ono się aktywuje, jak się zesrasz. Jak się zesrasz. O ty je, jebany bucu. Dzieci od lat dwunastu proszę oglądać. <laughs> Mój, a już go miałem zajebać. Jebać kleszczy. Jebać arbuzy. Ja wam kurwa dam, dzisiaj to jest mój dzień, to nie ma takiego... O, ostatnim nabojem chyba go zgnoiłem. Siema ziom! Zabiłem nick. Dzięki stary. O kurwa, <laughs> to był ślizg dopiero. To się nazywa ślizg. <laughs> To był zabójczy ślizg komandosa. Przechuj. Starałem się go trafić, a tak naprawdę nie wiedziałem, gdzie strzelam, przyznaję się. Ej, ale zajebisty mecz, ale zajebisty mecz. Kocham. Myślałem, że tu gdzieś zajdę. Kocham takie mecze. Że jestem najgorszy, a jednak zajebiście mi się gra. Jebać kleszcze. O kurwa, granat! Ale mnie wyjebało! <laughs> O Jezus, aż się osmarkałem. Kurwa. Co tu się w ogóle odpierdala? O kurwa, ale żem rzucił, widziałeś? <laughs> Ale myślałem, że go zabiję. Jak latają wszyscy. Ej, co tu się w ogóle... Siedmiu tylko zabiję. Co tu się w ogóle dzieje? Mamo, to ja. Gdzie ten chuj strzela? Kurwa, granat. Jebać leszcz. A, dostał hedzika? Tak, rozbryzgło mu mózg. Warto strzelać w mózg. Leci pipka. A, zginął śmiercią niepowołaną. A ktoś dostał. Jezus, proszę nie strzelać, bo przeładowuję. Oszukują, bo ja byłem ten, yy, bezbronny w tej chwili.
Ta dobre było to, nie? Co grałem dzisiaj deathmatch? Yy, co... Co strzelaliśmy się z chłopem i równocześnie nam się magazynek skończył i to była sytuacja, yy, kto pierwszy przeładowuje, ten wygra. I byłem pierwszy. <laughs> Pierwszy przeładowałem magazynek i chłopa zestrzeliłem, bo on nie zdążył. Ale zarąbista sytuacja, naprawdę. Jebać leszcz. O kurwa, wycofujemy się. Matko boska. Mamo, nie! Bo... Jezus, ale przegrywamy. Jezus. Ja bym rzucił granata na oślep. Przykład tak zajebał tu od rogu, tak, jeb. No kurwa, leć w mój granat, debilu. Ale dostałem dziesięć za to, że rzuciłem granata. Jezus, nawet się wysrać nie dadzą. Proszę się, proszę się... Proszę mi pozwolić też przeładować. Jakie skurwysyny! Bez klnięcia, proszę. Ale zabiłem chłopa. Który jestem? Oj, nie jestem ostatni. Zajebiście. Przerzucę, jak myślicie? O, ale polecieliśmy w kosmos! <laughs> Kamikadze, tak, to było dokładnie kamikadze. O ty Berysie, o ty skurwisynie. Ty chuju zajeban. Plus osiemnaście będzie na pewno w tytule. To na moje przekleństwa. Tu jest ich za dużo, ja nie mogę do niej strzelać tak szybko, bo ja mam... Tak a propos de facto. Rzuć granatem, a poniesie śmierć. O ty chuju. O wy skurwisynie. O ja jestem nieregen... Aha, <laughs> zadźgał mnie nożem, idiota. Jaki bers.
Misja nieudana.
Misja nieudana, zajebali nas. Dobra, to był y, odcinek z humorem na rozgrzewkę. Także żegnam państwa wszystkich. Na razie, cześć.